To gdzie ty teraz robisz? Pracuję zdalnie. Co to znaczy? No, z domu. A, czyli chałupniczo. No to fajne, a to jakieś przeszycia pewnie. Ja też o tym myślałam, bo to wiesz, robotę ci przywiozą, odwiozą, o nic się nie musisz martwić. Tylko ja do tego cierpliwości nie mam, ci powiem. No, ja to bym, wiesz, coś bardziej taką pracę umysłową chciała. Ale to gdzie znalazłaś taką robotę? W internecie, znaczy w sieci. Czekaj, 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 wiem, wiem, wiem. W telegazecie. Ja wiem, bo moja koleżanka też tak znalazła. Tylko wiesz, tam musisz uważać, bo tam dużo oszustów jest. O, tak, tak. Wiesz co, ja to ostatnio słyszałam o fajnym chałupnictwie. Składanie długopisów. No słuchaj, prosta robota, siedzisz sobie w domu, oglądasz w labiryncie, a kasa leci. No, może bym się najęła? Patrz, jak to się czasy zmieniają. Kiedyś to ludzie o takiej robocie tylko pomarzyć mogli. Kanapki, herbata w termos i wio do fabryki na piątą. Ha, a jak? No ale co? Świat idzie do przodu. Proszę ja ciebie. Hej, jeśli zdajesz w przyszłym roku maturę z historii, to sprawdź mój kurs z gwarancją zdania. Szczegóły na www.akademiahistorii.pl.